Rola prawników zasadniczo zmieniła się przez ostatnie lata. Dotychczas głównie informowaliśmy naszych klientów o tym, co w prawie piszczy, albo jaki kierunek obrać w bieżącej działalności. Dzisiaj nasi klienci oczekują od nas przede wszystkim, abyśmy byli ich partnerami w projektach i przedsięwzięciach, które prowadzą, od pomysłu na biznes, aż po jego wprowadzenie na giełdę papierów wartościowych czy sprzedaż. Coraz częściej zachodni inwestorzy, ale też z każdego innego krańca świata interesują się naszym krajem, żeby to tutaj budować swoje fabryki i inwestować. Pracujemy z klientami z Korei, Wielkiej Brytanii, Republiki Południowej Afryki, Czarnogóry i właśnie dlatego potrzebna jest nam kooperacja z solidnym biurem tłumaczeń.
Biznes to ludzie. Oni są najważniejsi. W K T W Legal pomagamy we wszystkich sprawach związanych z zatrudnieniem pracowników, ale także outsourcowaniem zatrudnienia, zatrudnieniem pracowników tymczasowych. To właśnie im służymy pomocą w ramach prawa migracyjnego, w ramach legalizacji zatrudnienia. Musimy z pracownikami porozumieć się w różnych językach, zapewnić im dobrą komunikację.
Z jednej strony, gdy klienci oczekują od nas ustandaryzowania procedur czy dokumentów, wychodzimy im naprzeciw z rozwiązaniem legal techowym Expert Legal, z drugiej zaś posiadamy dedykowany dział kancelarii zajmujący się nowymi technologiami, I T, w tym wsparciem branży gamingowej, jak również ochroną danych osobowych, praw autorskich czy praw własności przemysłowej. W obu tych przypadkach klienci często oczekują od nas wsparcia w draftowaniu czy negocjacjach dokumentów w obrocie z ich kontrahentami zagranicznymi w językach obcych. Zdajemy sobie sprawę, że tak jak w przypadku polskich przepisów i dokumentów klienci oczekują od nas precyzji języka, tak wsparcie ekspertów Biura Tłumaczeń Britannia pozwala nam spełnić oczekiwania naszych klientów co do poprawności i jednoznaczności przygotowanych przez nas dokumentów.
W branży prawniczej czas realizacji tłumaczeń i ich dokładność mają kluczowe znaczenie. Naszym klientom z tego właśnie sektora zależy na tym, by dokumenty po przekładzie były nie tylko kompletne i poprawne, ale też były wykonane na czas, bowiem przetłumaczone przez nas dokumenty są przedstawiane w sądach i urzędach, służą jako dowody w różnego rodzaju rozprawach. Każdy błąd merytoryczny, każda literówka, czy też nawet pominięcie tłumaczenia fragmentu tekstu może spowodować negatywne konsekwencje. Dlatego zawsze staramy się tak dobierać tłumaczy, aby te dokumenty trafiły do klientów terminowo i co ważne, by były one wykonane przez specjalistów w danej dziedzinie. Cieszymy się, że firmy takie jak K T W Legal polecają nas swoim klientom i dzięki temu możemy rozwijać naszą współpracę.
Siłą naszej kancelarii jest duży, kompetentny zespół w obszarach prawa, ale mamy też wspólny mianownik i jest nim muzyka. W piątki bądź w weekendy często zakładamy gitary, wyciągamy klawisze, zapraszamy naszych klientów, ale też śląskich muzyków i wspólnie muzykujemy.